Really care about us. Don't worry what people say. We know the truth. All I wanna say is that they don't really care about us. Enough is enough of this garbage. All I wanna say is that
Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Situation, aggravation, everybody allegation. In the suit, on the news, everybody dog food, bang, bang, shot dead, everybody's gone mad. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Beat me, hate me, you can never break me. Will me, thrill me, you can never kill me. Sue me, sue me, everybody do me. Kick me, kick me, don't you black or white me. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Tell me what has become of my life. I have a wife and two children who love me. I am a victim of police brutality. No. I'm tired of being the victim of hate.
Um, czekajcie chwilę, bo
For God's sake, I left the cabin
muszę tu ogarnąć jakieś piosenki, żeby leciały, a
set me free.
nie wiem, gdzie to jest.
Everybody gone bad.
Wiem, że to zawsze fajnie leciało, czekajcie. Mm.
On the news, everybody dog food. Black man, black man, throw the brother.
Kurde.
All I wanna care about us.
Nie wiem, czy to jest taki głos. Tak, kupujecie, bo nie wiem.
All I wanna say is that they don't really care about us.
E... Czwarty.
Tell me what has become of my rights.
Może tutaj coś będzie ciekawego? Dobra, mam nadzieję, że to.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso.
A gdzie czwarty?
Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo.
Dobra, to to spokojnie pójdzie.
Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso.
Tutaj. Ogarnę O, czekajcie, trochę.
I can't relate to desperation.
Muszę coś ogarnąć, czy tutaj jakieś formu, form, formu, formuły formułki zrobić.
My give a fucks are on vacation. And I got this one boy, and he won't stop calling.
Między innymi muszę zrobić formułę nową rękawica na ławkę.
When they act this way, I know I got him.
Bo tak jak wiecie, zapomniałem po serwer i też sobie tam
Too bad your ex don't do it for you. Walked in and dream came true for you.
taki e,
Soft skin and not perfume for you.
kiepski kanał, tak?
Yes. I know I'm not do it for you.
On właśnie
Yes. That morning coffee brewed for you.
w ogóle taki taki dobry, dobry dźwięk.
Yes. One touch and I'm brand new for you.
W ogóle to to
Mm. Now he's thinking about me every night.
dobra jakość dźwięku jest.
Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso.
W ogóle live on to był rok temu, ale niedawno zacząłem sobie pierwszy rok temu.
Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso.
O, no, właśnie tak. I od roku i bodajże Tyle levelu na M S P jeden.
Holy shit. Is it that sweet? I guess so.
W tym roku i na tym właśnie live'ie mam nowy patent do tego, żeby po prostu e, zacząć nowy content, między innymi z M S P dwa.
I'm working late, 'cause I'm a singer. Oh, we look so cute. Wrapped round my finger, my twisted humor. Make him laugh so often.
Tak prawie.
So you can my honeybee.
To ty mówisz, naprawdę?
Come and get this pollen.
Aha, bo ja nie wcisnąłem tutaj.
Too bad your ex don't.
I to jest właśnie tak z tym programem. I w tym roku zamierzam też um, wziąć się za lepszy sprzęt, ale to jeszcze wiecie, nie wiadomo. I mam y, ochotę tutaj y, ten, kurde, y, ten cały montaż tutaj ogarnąć, żeby było lepiej. Y, I na pewno wracam z lepszą kondycją mojej osoby. Tak. Powiedzcie mi, czy teraz jest dobrze, bo to jest dla mnie ważne, a... Wow. Montaż tutaj ogarnąć, żeby było... Dobra, jest spoko. Kochani, pamiętajmy o zostawieniu łapeczki w górę. E tak, ja tutaj już jestem na M S P dwa. Chciałem wejść do Junki. O, pięknie, już mi się musi coś rozłączyć. Czekajcie, bo... Dobra, jest pod, podłączone, spoko. Dobra. Więc tak, na początku muszę sobie mipka kupić. Tak to jest tak na razie bieda. Jutro zamierzam sobie go kupić. Ale, ale... Ale jak na razie muszę jakiś tutaj level bić. I przychodzę tutaj z taką wielką pomocą od was. Żeby ten level bić tutaj, bo mi nikt nie chce pomóc jak na razie. Oczywiście tylko jakieś lajkują mi statusy i to w sumie wszystko na ten temat. Dobra, może wyjdę z tego pokoju Duny. Bo to wiecie, ona zawsze ma tych zwierzaków więcej. Dobra. Oceń moje MovieStarPlanet. E, spoko, podaj nick. Ach, kurde, muszę się tutaj... Powiedz mi, masz jakieś psy, psycy albo coś? Bo ja tak potliwe, żeby mieć już tego V I P a. Dobra. W ogóle zauważyłem, że mało osób robi content z M S P dwa, tylko bardziej content z M S P jeden, ale to już coraz mniej. Dobra, ocenimy, a to jest na M S P dwa, czy to jest na M S P jeden? Bo wiesz, ja jestem na M S P dwa. Dobra, tutaj let's, let's go. I zamierzam się tutaj e, e, na tym M S P dwa, bo słyszałem, że tu jest e, lepiej. Pod względem, czekajcie, bo nie umiem tego niku e, wpisać inaczej.
Czekajcie, bo tam już było. I planuję sobie jutro V I P a kupić. Tego na rok. I lecę z poziomami. Muszę się jak na razie, wiecie, rozkręcić. Obie. Uuu, masz dużo love it. Look oceniam takie hmm, dwa i pół, nie no, cztery i pół na dziesięć. Spoczko jest. E, powiem ci, że tym lookiem przypominasz e, Dorę. Co tam u ciebie, Hesad? A u ciebie, Sędzik, co tam? Opowiedz coś ciekawego, bo dawno cię tutaj u mnie nie było. O ile to jesteś ty, mój kochany. <laughs> Dobra, moi drodzy. Bardzo was proszę o pomoc na tym koncie, naprawdę. Bardzo was proszę. Jutro tu muszę V I P a kupić. Nie wiem, czy Przemko by miał mnie uratować jakimś pysycy, to bym sobie chociaż na tydzień tutaj kupił pod live'a. Bo ja nigdy nie mam środków ani na karcie, ani w jakiejś pysycy, ani na telefonie, bo mam na abonament. Ewelona super, nic dodasz? Spoko, dodam. W ogóle zauważyłem, że tu coraz więcej osób przychodzi na M S P dwa. Ewelona super, tak? Co Dora? Że kojarzy mi się ten twój look z Dorą. Aha, że tak, no to czekaj, ci tego bana odblokuję tutaj. Mój drogi. Czekaj. Kurde, ja zauważę, że dużo osób powróciło z, z tych czasów pięknych naszych. Tak, moi drodzy. Naszych pięknych czasów. Ale oni tak po prostu tutaj są i za chwilę ich nie ma znowu i to jest takie przykre. Och, tu na, u mnie nawet Klau jest moderatorem. Nie wiedziałem. Boże, tu miałem dużo osób zablokowanych. Essa. No, ja tu mam bardzo dużo osób zablokowanych. Bo bardzo dużo osób mnie bardzo denerwowało swojego czasu. Tak. Ale to się zmieniło. Czekajcie, czy tu to się zrobi? No, żebyś wiedziała. E, ale plus jest tego, że na pewno więcej się dzieje, nie? A to zawsze jest taki plus wszystkim. Em, dobra. Nie wiem, czy, dlaczego twój nick mi się nie chce tutaj wpisać. Ale, ale...
Ale jakoś mi się wszystko tu albo zanika, albo wchodzi. Dobra, pływamy sobie tutaj. Parę innych osób robi też live'y, tak robią, ale tak znikomo. Ja na przykład mnie tutaj nie było od ponad roku, więc nie liczę na to, że tu będzie od razu, wiecie, szum. Bo do tego szumu trzeba dojść. Jak na razie to zamierzam V I P-em, żeby tu jakoś, wiecie, się roz... roz... roztegować. Dużo osób pytałem też o grafy, bo wiecie, no level by się wbił przy okazji, nie? Gwen M S P, wiesz, nie widziałem, żeby robili. Nawet w ogóle jakieś powiadomienia mi zbytnio nie przychodzą od nich. Mało co. Ale chciałbym się tutaj przy okazji dowiedzieć więcej o tej grze, bo między innymi, między innymi też przez to tutaj przyszłem. Dlatego powiedzcie mi coś o tej grze. Czego nie wiem, a co wiem. I może miniaturkę bym zmienił. W ogóle nie mam osoby, która by mi miniaturkę mogła robić. E, siema at he as. Um, ona chyba Minecraft lubi, e, robi. No, to na pewno. No i tak z kontentu M S P to chyba w sumie tylko teraz ja mam live'a i Merte, Merteke, o i jeszcze pat, pat, Patkusiara. No wiesz, powiem ci tak. Dużo fajnych osób zanikło. Naprawdę bardzo dużo osób zanikło. Jak ja pamiętam swego czasu, to jeszcze bym było wokół mojej osoby swego czasu, też pamiętam. Eee, to tak wiecie. Mm. Kurde, czekajcie, bo on mi napisał coś. Mogę pożyczyć? Jutro bym ci to oddał. Choć ten V I P na tydzień. Bo nie mam kogo, a bym potrzebował na dzisiaj, żeby chociaż jakiś level dzisiaj wbić, a jutro oczywiście chciałbym szczytowy level wbić, ale czy by się wbił? Jutro szczytowy, zobaczymy. Bo chciałbym chociaż, żeby być na tej zakładce klubu V I P. Powiedzcie mi, czy ty chyba jakiś zły kanał odblokowałeś? No, może jakiś fake, czekaj. Czekaj, czekaj. A powiedz mi, jak tam z Efcią? Jak tam Efcia? Jak tam Efcia żyje sobie?
I u, w ogóle miałem swego czasu bardzo dużo osób. Tutaj widzicie, miałem Lireskę, mm, Motylka nawet miałem, Zinkę na live miałem kilka razy też. E, Aloe. Ja miałem bardzo dużo, bardzo dużo osób znało też, a ja ich przy okazji. Na Cysie miałem. Nawet Klaui, nawet kilka razy Anetę. Jestem influencerką i mogę namówić ludzi, żeby robili live'y. No to namów. Namów, namów. Niech się coś dzieje, nie? W końcu. Aloe, z innego konta też miałem. Więcej kont, jakich tutaj kiedykolwiek miałem, to na pewno Advance najwięcej. Naprawdę, Advance to miałem najwięcej. <laughs> W ogóle nie wiem, jak ona sobie tam żyje, ale wiem, że jest w topce. I podejrzewam, że to chyba i ona e, mogła usunąć te konto Juny i Agę. No, to na pewno. Po niej się to ja bym tego spodziewał, a wiem, do czego ona umie być zdolna, a jak ma taką grupkę znajomych, to dopiero. Czy znajomych? Nie wiem, czy to są znajomi, czy kto to jest dla niej. Ale wiem, że nigdy jakoś tak nie miała <laughs> znajomych. W ogóle nie wiem, jak tam się z nią dzieje, ale wiem, że e, chyba się okazało to, że jest chłopakiem i dlatego nie chce z nikim rozmawiać. Bo nie ma tego, e, tej Iwony całej, co miała zawsze. Okej, namówię Closer Gwen, mam jej insta, zaspamię ją. No to zaspam. A ona ci zaraz do bloka da. I co to będzie? O, to jest twoje konto, o widzisz. To musiał być jakiś fake twojego konta. Pięć osób, kochani, zostawcie łapeczkę w górę. Zostawcie dla potencjału. Czekaj, czy on mi pożyczy te trzydzieści złotych? Kurde. No ale ej. Znamy się tyle. No. O, tak zrobimy. Kurde, żeby trzydzieści złotych nie pożyczyć, ja nie wiem. Gdzie ci ludzie teraz żyją? Jacy oni są w ogóle? Powiedzcie mi. Ja nie wiem. Kupił ode mnie konto nawet. I to za grosze. Bo kropli krwi już nie ma. Konto... Y, kon, mm, kropl, kropla krwi jest jego teraz kontem. Tanio miniaturki. O, widzisz. E, ale umiesz robić z M S P dwa?
O, widzisz, super laska, co ty nie powiesz, widzisz? Och, może Verles mi jakiegoś grafa odpali, to może level się <laughs> zwiększy. Weźcie mnie. No nie no, mi nie wierzę, że ja go będę mieć w ogóle. O Jezu, dziękuję bardzo. Normalnie kocham. O Jezu, kocham. Kto to tak dał? Kocham. Chociaż w tej grze nie. Chociaż w tej grze. Jakaś pamięć o mnie jeszcze chyba jest, co nie? Tak, tak. To może u ciebie kupię jutro. Jak mi pozostanie z tego pysycy, no bo na koncie nic nie mam, bo bym se karton kupił, nie? Ale chciałem też abonamentem kupić, ale to mi się wylicza później w Orange podwójnie. Czy nie, pod, nie podwójnie, a e, o jakieś dziesięć złotych to się mi później podwaja, czy jakoś tak. Ale nie, ale, ale, ale. W ogóle jak wygląda z tymi pozdrami sytuacja? Weź mi tutaj ktoś uświadom w tym, w tej grze. Jak to wszystko tutaj wygląda, bo ja jestem początkują-, po-, początkującym gracza. Spoko, dodam cię do znajomych, jak mi się wkopiuje tutaj. Ale wiem, że jeśli chcesz coś zacząć, to zacznij o- z V I P-em. Ale naprawdę to też trzeba czasu, żeby tu się wybić w levelze. Tu przynajmniej trzeba pół roku grać, żeby mieć przynajmniej pięćdziesiąty level, naprawdę. Bo samo to, że V I P-a możesz mieć, to też dużo nie da z tego co wiem. Ale wiem, że jeśli chodzi o... O, o, o. Czekajcie, gdzie tu ten, em, gdzie tu ten V I P był? O Jezu, dziękuję za kolejne pozdro. <laughs> No, pozdro, autograf, ale to tak mi się objawiło, jakby to było pozdro. Dosłownie. osiem osób. Pamiętajmy o zostawieniu łapeczki w górę, bo no jedna łapeczka w górę i to jeszcze, że ja sobie ją dałem, to jest jedna łapeczka w górę. Mm. No w ogóle dosłownie nikt mi nie, przy-, nie przychodzą mi w ogóle powiadomienia o kimś.